Podczas kieleckich targów MSPO przedstawiciele Grupy WB i brytyjskiej firmy UTACS podpisali umowę o współpracy, dzięki której chcą zaoferować polskim siłom zbrojnym bojowo-rozpoznawcze bezzałogowce Watchkeeper w ramach programu Gryf.
W zasadzie to jest jedyny system bezzałogowy, który spełnia wszystkie wymagania Wojska Polskiego, jest sprawdzony z tym sprawdzeniem bojowym, może być opcjonalnie uzbrojony, więc tutaj też jakby te wymagania znamy. Ma odpowiednie długości czasu lotu i wszystkie inne parametry. Także miejmy nadzieję, że ta propozycja zostanie przez Polskie Siły Zbrojne dobrze przyjęta.
Na stoisku Grupy WB oprócz flagowych produktów firmy, takich jak Warmate czy FlyEye, pojawiło się także wiele nowości. Wśród nich znalazł się oparty o sztuczną inteligencję system EyeQ, który umożliwia prowadzenie rozpoznania i analizy danych.
To jest rozwiązanie oparte o własne algorytmy samouczące grupy WB, własne rozwiązania i sprzętowe, i programistyczne. Takie uczenie maszynowe pozwala nam w czasie zbliżonym do rzeczywistego bardzo szybko z wszystkich sensorów, które dostarczamy, czyli w większości z kamer, ale też radarów sarowskich w przyszłości i innych rozwiązań tego typu, które dostarczają nam informacji, znaleźć poszukiwane obiekty, wyselekcjonować je, wykryć, co to w ogóle jest, a potem śledzić.
Na kieleckich targach swój debiut miał także system łączności Guarana.
To jest chyba największe dzieło, jakie mogliśmy tutaj wykonać, bo to jest radiostacja, która łączy w sobie wiele różnych radiostacji. Czyli na przykład jednocześnie mamy w jednej radiostacji krótkofalową radiostację KFK i wszystkie pozostałe inne. Dodatkowo ona integruje ze sobą tak zwane waveformy, czyli sposoby komunikacji radiowej, które są obecnie standardami NATO. To znaczy nie musimy być więcej skazani na rozwiązania zewnętrzne, kupowane od kogoś obcego, tylko mamy własne.